Snarky. A, Grinch. Hejka, kochani, robimy update Denka z kosmetyczki. Bazy z Rimmela. Użyłam ich dwa razy. Zapominam po prostu. Nie użyłam jej ani razu, naprawdę. Ale ją zostawię. Ten jest fajnie zużyty. Ten nie bardzo. I ten jeszcze 5 maksymalnie i będzie zużyty. Przyciemniacz całkiem fajnie się sprawdzał i ja go używałam dość dużo. Bazy do oczu to jak widać, też zużyłam nawet dość. Tego od Stysia użyłam może raz, dwa razy i zostawiam wosk. Użyłam go dwa razy. Tej kredki z Eveline i właśnie jest spore zużycie. Bardzo słabo piszę, więc leci do kosza. I to jest pierwsze denko. Konturówki. Jedną temperowałam dwa razy, dość jej używam i tą automatyczną zostawiam. Ja w ogóle gdzieś przesiałam jakieś dwa błyszczyki, które miałam. Błyszczyków używam nagminnie. Tych dwóch używałam bardzo mało. Jest prawie na wykończeniu. Maskary to wybitnie ich miałam dużo. Są na wykończeniu. Ten biały primer booster, jego jest kurde dużo. A ja go używam, powiem Wam, no fest, sporo. I ja go zostawiam. Dwie te maskary kolorowe. Tej używałam dość często. Stawiam je, bo ja uwielbiam kolorowe rzęsy. Korektory Maybelline. Jest dosłownie tyle resztka. I wkładam sobie ten multitask bronzer od Belle Fausti. Prawie na wykończeniu. Dokładam sobie ten róż Ingrid. Dużo go nie zeszło. Wkładam sobie ten żelkowy z Lamel. Ten z Grincha, no ładnie schodzi. Tego używam, to jest mokry. Ja go używałam nie za dużo, ale go używałam. I tu mamy kolejne denko. Red Lipstick Monster. Do cna, tylko że on był potłuczony, więc tu miałam ułatwienie. Dokładam sobie dwa. Ten od Fog in the Garden i ten Knick-Knack. Pudry to tak. Po pierwsze wykończyłam sobie ten do cna z denko. Tego zostawiam. Pod oczy. Zużyłam go trochę. Ten, ja nie wiem, czy on się kiedykolwiek skończy. Bronzer. I cieszę się, bo było małe denko, a jest duże denko. Już z Bourjois. I powiedzcie mi, czy to się kiedyś skończy. Dokładam sobie z Note'a. Zaskoczę Was, a może nie. Do oczu typu jakieś brokaciki, eyeliner. Nic nie używam. Nic kompletnie. Ink spray. Jest go gdzieś tyle, więc zeszło. Bo i kuźwa tak to wygląda, co nie? Moje pandy są wypchane po brzegi. To co, widzimy się, myślę, że tak właśnie też początkiem grudnia. Piszcie w komentarzach, czy takie filmiki w ogóle Wam się podobają. Pa!